Witajcie! Dzisiaj zapraszam do testu bardzo interesującego robota sprzątającego w swoim budżecie, czyli mova S dziesięć. Na pewno warto omówić samo opakowanie, a w sumie to jego zawartość i tutaj dostajemy w sumie wszystko, czego możemy oczekiwać po robocie sprzątającym w tym budżecie. I tutaj wspomnę o tym, że cena tego sprzętu wynosi niespełna tysiąc trzysta złotych. W zestawie oprócz oczywiście samego robota otrzymujemy zestaw papierologii. Na to składa się instrukcja obsługi, taki skrócony też start obrazkowy, pierwsze uruchomienie tego sprzętu, no i też karta gwarancyjna. Oprócz tego otrzymujemy szczotkę wymiatającą do samodzielnego zamontowania oraz stację dokującą, która jest dość dobrze wykonana. Stanowi połączenie błyszczącego, ale też w większości matowego białego tworzywa, także wygląda bardzo ładnie, no i też będzie w tym kolorze i też dzięki temu matowemu tworzywu dość łatwa do utrzymania w czystości. Muszę się jednak nieco przyczepić do tego, że w stacji dokującej złącze zasilające znajduje się na prawej stronie i teoretycznie to się raczej wadą nie powinno wydawać, natomiast nie zawsze ten powiedzmy cable management będzie łatwy do ogarnięcia i szczerze mówiąc dużo bardziej wolałbym, żeby to złącze było z tyłu. Na przykład u mnie stację dokującą mam tak podłączoną, że gniazdko znajduje się po lewej stronie stacji, więc ten kabel tam z tyłu po prostu przechodzi i to moim zdaniem nie wygląda do końca dobrze, ale to jest szczegół, nie wpływa to w żaden sposób na użytkowanie tego sprzętu. No i właśnie, też mając na uwadze złącze zasilające, wspomnę o tym, że w zestawie otrzymujemy naturalnie kabel do zasilania stacji dokującej i jednocześnie ładowania baterii w robocie. Na spodzie stacji dokującej są również umieszczone specjalne gumowe elementy zapobiegające przesuwaniu się stacji po podłodze, ale to nie wszystko, ponieważ na samym środku znajduje się również pasek taśmy montażowej, więc możemy jednocześnie stację przykleić do podłogi tak, aby znajdowała się zawsze tylko w jednym miejscu. Na robocie są zamontowane od razu po wyjęciu z pudełka dwa pojemniki, z czego jeden gromadzi kurz, natomiast drugi gromadzi wodę na potrzeby funkcji mopowania. Uważam, że każdy z pojemników wyjmuje się łatwo i bezproblemowo. Musimy w tym celu tylko otworzyć klapę, która znajduje się na górze robota. Co ważne, na robocie fabrycznie mamy też zamontowany pad mopujący i tutaj ważna informacja polega na tym, że w zestawie otrzymujemy tylko tego jednego pada, natomiast on oczywiście nadaje się do ponownego użytku, możemy go bardzo łatwo zdemontować, wyprać i ponownie zamontować na robota. Natomiast jeżeli chcielibyśmy sobie dokupić inne akcesoria, czy też nowego pada mopującego, to z tym nie ma również żadnego problemu, ponieważ mova korzysta z rozwiązań dreame, zatem ta dostępność różnych akcesoriów jest po prostu gwarantowana. Nie ma co ukrywać, że kolejnym sporym atutem testowanej S dziesięć jest gumowy wałek szczotki głównej, dzięki czemu to urządzenie możemy bardzo łatwo utrzymać w czystości.
Chociażby nie będzie tutaj problemu, żeby z tej szczotki wyciągnąć zaplątane włosy i to myślę, że jest dość istotna informacja. Samo wyjmowanie szczotki też nie stanowi żadnego problemu. Zdejmujemy taki plastikowy element zabezpieczający szczotkę i od razu możemy ją wyciągnąć z urządzenia. Także na tym polu jest to bajecznie łatwe. W temacie wyglądu, a także wykonania powiem szczerze, że ten robot wygląda po pierwsze dobrze, pasuje do każdego w sumie rodzaju wnętrza, ale też patrząc na cenę jest jednocześnie dobrze wykonany, ponieważ jego obudowa stanowi połączenie błyszczącego tworzywa, które głównie znajduje się na górnej części, a także matowego, które jest umieszczone na bokach oraz na spodzie. A to oznacza, że wszelkie elementy mające kontakt właśnie z podłogą, narażone na jakieś uszkodzenia, otarcia, zarysowania są dzięki matowemu tworzywu zabezpieczone i w dłuższej perspektywie użytkowania tego sprzętu będą po prostu w dobrej kondycji. Na górze jest umieszczona kopułka zawierająca lidar. Mamy tutaj również trzy przyciski służące do obsługi tego robota, czyli przycisk zasilający, służący do powrotu do stacji dokującej, uruchamiający też sprzątanie. Natomiast wszystkim naturalnie możemy sterować przy pomocy aplikacji w naszym telefonie. Z przodu jest umieszczony typowy dla robotów sprzątających zderzak, taki amortyzowany, który pozwala na to, że robot, kiedy delikatnie uderzy w jakąś przeszkodę, to ją wykrywa i się od niej oddala. Tutaj jeden taki, można powiedzieć, minus, aczkolwiek no, nie uważam, żeby to jakoś było problematyczne, to fakt, że ten zderzak nie jest zabezpieczony żadnym gumowym paskiem, więc ten robot od razu, można powiedzieć, delikatnie uderza plastikiem. Z tym, że mamy tutaj tak zaawansowane systemy nawigacji właśnie w połączeniu z lidarem, też w połączeniu z kamerą, która znajduje się na przodzie oraz innymi czujnikami, że no nie uważam, żeby to było w jakimś stopniu problematyczne. A jak wygląda proces parowania tego robota z aplikacją? Jest to banalnie proste i uważam, że każdy sobie z tym na pewno poradzi. Musimy na początek zainstalować aplikację mova Home na naszym telefonie. Oczywiście jest dostępna zarówno dla Androida oraz iOS. Następnie się logujemy lub zakładamy konto. Potem przy dodawaniu urządzenia skanujemy kod Q R, który jest umieszczony pod klapką testowanego robota obok zbiornika na kurz i łączymy robota z naszą siecią Wi-Fi. Potem, kiedy przejdziemy sobie przez cały proces konfiguracji, naszym kolejnym krokiem będzie już tylko utworzenie mapy naszego mieszkania czy też domu. To się odbywa w miarę sprawnie i uważam, że też nie stanowi żadnego problemu. O tym, jak działa aplikacja oraz jakie funkcje oferuje, jeszcze Wam w tej recenzji za moment więcej opowiem. No dobrze, sporo już o tym robocie powiedziałem, natomiast przyszła pora, aby zabrać się za omówienie specyfikacji w jej najważniejszych punktach, a następnie przejdziemy sobie do tego, jakie są moje wrażenia związane z odkurzaniem oraz mopowaniem. Przede wszystkim dostajemy tutaj moc ssania, która wynosi siedem tysięcy paskali, to dużo.
Przy pomocy aplikacji możemy sobie sterować właśnie poziomem mocy ssania. Są dostępne cztery tryby, między innymi spokojny, standardowy, turbo oraz maksymalny, gdzie uzyskujemy właśnie te wspomniane siedem tysięcy paskali. O systemie nawigacji już trochę Wam powiedziałem. Uważam, że ten robot bardzo sprawnie sobie radzi nawet w takim mieszkaniu, który, które nie jest do końca duże, jest dużo mebli, sprawnie te przeszkody wykrywa, w tym oczywiście pomaga umieszczona na froncie kamerka, cały zestaw czujników, lidar i to wszystko ze sobą współpracuje naprawdę bardzo dobrze, no także z tego aspektu jestem zadowolony. Mopującego pada, tak jak już wspominałem, możemy dość łatwo zdemontować, jest mocowany na rzepy, a po jego uniesieniu zobaczymy dysze dozujące wodę. Kolejnym fajnym patentem jest funkcja Vibro Turbo, która w skrócie polega na tym, że ta podstawka mopująca mop wykonują ruchy wibracyjne, tak aby zwiększyć efektywność sprzątania i to rzeczywiście działa, o czym jeszcze Wam za moment opowiem. Wbudowana bateria ma pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin i wedle deklaracji producenta możemy tutaj uzyskać do dwustu sześćdziesięciu minut sprzątania. Natomiast to, zakładam, odnosi się do jakiejś niskiej mocy ssania, zatem tutaj możemy założyć, że im większą moc ssania ustawimy, tym czas pracy na baterii będzie krótszy, ale i tak uważam, że ta bateria tutaj w zupełności pozwala, żeby nawet posprzątać sobie nieco większe mieszkanie, także jest rzeczywiście w porządku. Jakie są moje wrażenia związane ze sprzątaniem? Zacznę od tego, że podczas konfiguracji tego urządzenia mapa mieszkania o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych została zrobiona w czasie pięciu minut i to uważam za dobry wynik. Mova S dziesięć znakomicie radzi sobie z przeszkodami. W mieszkaniu mam dość sporo mebli na stosunkowo niedużej powierzchni i ani razu robot nigdzie się nie zawiesił. Jeżeli chodzi o generowany hałas, w trybie standardowym robot jest na tyle cichy, że możemy spokojnie oglądać coś na telewizorze właśnie podczas sprzątania. Natomiast w trybie maksymalnym generowany hałas jest już odczuwalny, ale w dalszym ciągu mamy wrażenie, że w pomieszczeniu na pewno nie jest zbyt głośno. Bardzo mi się podoba, że są tutaj do wyboru dwie opcje sprzątania, czyli szybkie oraz standardowe. I w tym drugim robot najpierw odkurza każde pomieszczenie po krawędzi, a następnie w dokładny sposób sprząta resztę. Myślę, że wykonałem dość ekstremalny test w kuchni. Na kaflach rozsypałem kawę, mąkę i bardzo sypką tapiokę, a do tego powstała plama z sosu pomidorowego. Pierwotnie robot miał posprzątać ten obszar w trybie standardowym mocy ssania i mniej więcej w połowie skali nawilżenia mopa. Przy pierwotnym podejściu na podłodze zostały częściowo zabrudzenia, następnie zwiększyłem moc ssania na maksymalną i ustawiłem zwilżanie mopa bliskie maksymalnego. Wystarczyły w sumie dwa cykle takiego sprzątania i w kuchni podłoga była ogarnięta. Jedynie pozostały drobne ślady na fudze przy kaflach, ale nie uważam tego za jakąś poważną wadę. Następnie po zakończonym sprzątaniu robot od razu poinformował mnie o tym, że pad mopujący wymaga zdemontowania i wyprania. Rzeczywiście był bardzo mocno zabrudzony, co możecie zobaczyć na filmie. Mycie podłogi, która jest lekko zabrudzona albo po prostu zakurzona, nie stanowi dla tego sprzętu żadnego wyzwania. Tam, gdzie jest w stanie wjechać po zakończonym sprzątaniu, podłoga jest ładnie wysprzątana i zmyta. Jedyna moja uwaga to fakt, że nie jestem do końca zwolennikiem mycia podłogi samą wodą, z tego względu, że brakuje tego przyjemnego zapachu świeżości, jaki daje chociażby płyn do sprzątania, do mycia podłogi, ale do jakości mopowania nie mogę się tutaj przyczepić. Moje kolejne podejście to było już samo odkurzanie. Ponownie na podłodze rozsypałem kawę, mąkę i tym razem cukier. W tym wypadku robot potrzebował dwa cykle odkurzania w kuchni przy maksymalnym poziomie mocy ssania, aby uporać się z takim zabrudzeniem. Następny test był to dywan z przedpokoju, trochę zakurzony, miał na sobie sporo ziarenek piasku, ponownie maksymalna moc ssania, ponownie dwa cykle sprzątania i dywan był czysty. Nie ma co ukrywać, że moje testy były, nazwijmy to, na tyle wymagające i na tyle rzadko zdarzające się w codziennym życiu, że stanowiły pewnego rodzaju wyzwanie dla testowanego robota. Ale finalnie poradził sobie naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście wymagało to paru cykli sprzątania, ale nie uważam tego za poważną wadę, no bo tak naprawdę sprzątał za nas robot. Zanim przejdziemy do podsumowania, muszę jeszcze poruszyć kwestię aplikacji Mova Home. Uważam, że interfejs został bardzo ergonomicznie zaprojektowany. Na ekranie domowym zobaczymy mapę naszego mieszkania. Możemy ją edytować w zakresie podziału na pomieszczenia, czy też strefy, gdzie robot ma nie sprzątać. Plusem okazał się automatyczny podział na pomieszczenia podczas tworzenia mapy mieszkania. Tam, gdzie robot przekroczył drzwi, zaznaczył od razu pomieszczenie. W aplikacji możemy wybrać, jaki rodzaj sprzątania ma wykonać robot, czy będzie to samo odkurzanie, mopowanie, czy wszystko naraz. Oprócz tego dokonamy tutaj wyboru mocy ssania, a także poziomu dozowania wody na mopa. Ustawienia robota zawierają między innymi historię czyszczenia, możemy stworzyć własny harmonogram sprzątania, no i też zobaczymy tutaj procentowy poziom zużycia akcesoriów, przykładowo filtra w zbiorniku na kurz oraz szczotek. Przechodzimy do mojego podsumowania testu mova S dziesięć i od razu muszę powiedzieć, że jest to bardzo fajnie wyważony produkt pod kątem swojej ceny, która wynosi niespełna tysiąc trzysta złotych. Na to moje wrażenie, które jest dobre, składa się przede wszystkim fajny poziom jakości wykonania. Czujemy, że to nie jest taki, można powiedzieć, ordynarnie wykonany produkt, tylko rzeczywiście Ktoś się tutaj postarał i wygląda ładnie i jest dobrze zbudowany. Kolejna kwestia to sama specyfikacja. Bardzo wysoka moc ssania, siedem tysięcy paskali. Myślę, że w tym budżecie to jest bardzo fajny wynik, przez co sprzątanie, odkurzanie jest po prostu dobre i uważam, że jak na taki robot sprzątający w tym budżecie jest pod tym względem dobrze. Kolejny atut to zaawansowany system nawigacji, przednia kamera, lidar, różne czujniki. To wszystko sprawia, że ten robot po naszym mieszkaniu porusza się bardzo sprawnie. No i samo mopowanie, które uważam, że jest całkiem niezłe, nawet radzi sobie z jakimiś plamami, które są zaschnięte na podłodze. W tym z pewnością pomaga bardzo fajna funkcja, czyli Vibro Turbo, czyli to, że ta, ten pad mopujący, podkładka mopująca wykonuje ruchy wibracyjne, dzięki czemu efektywność mopowania jest jeszcze wyższa. Myślę, że w tym budżecie, czyli wynoszącym około tysiąc trzysta złotych, jest to bardzo interesujący odkurzacz, robot sprzątający, którym z pewnością warto się zainteresować. A jeżeli możecie do tego sprzętu dołożyć jeszcze parę stówek, to warto będzie zainteresować się modelem S dziesięć plus, który posiada jeszcze dodatkowo funkcję automatycznego opróżniania. Na dziś to będzie wszystko ode mnie. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało. A tymczasem do zobaczenia.